Siemaneczko, witam was e, w nowym odcinku. Tym razem jesteśmy sami. Em, No i chciałbym tutaj od razu wam pokazać, e, ta A W P jest do zgarnięcia. E, Co wystarczy zrobić? Napisać komentarz pod filmem, zostawić łapkę w górę i subować kanał. Oraz mieć e, w opisie kanału swój trade link. Na końcu filmiku wam pokażę, jak to zrobić. Dzisiejszy odcinek będzie miał trochę inny format, będziemy robić trade-upy do C S A. E, przygotowałem dokładnie siedem trade-upów. E, cztery to są Cobblestone'a, kolekcja Cobblestone. E, tutaj widzicie teraz, jakie skinki są. Oraz też dwa skiny z kolekcji, e, Saint Marc Collection. E, oraz też mam przygotowane dwa z kolekcji Norsa. E, tutaj też możemy dostać bardzo fajną emeczkę, którą kiedyś też już zrobiłem kontrakt i mi właśnie siadła. Ta emka się prezentuje dokładnie tak. Dosyć ładna emeczka. Tutaj też właśnie jakieś jeszcze inne kontrakciki mi posiadały. Łączna wartość dzisiejszych kontraktów to jest ponad sto pięćdziesiąt złotych. E, tak jak mówiłem, skinek do wygrania, zostawcie komentarzyk, lajka i sub-, suba, a my już przechodzimy do kontrakcików. Dobra. W takim razie... Dobra, w takim razie przechodzimy do pierwszego kontraktu. E, jest to na kolekcję Cobblestone. Teraz na ekranie wam się przedstawia jakby kontrakt, e, jak to wygląda procentowo, szansowo. Mamy no dziewięćdziesiąt procent szansy, że dostaniemy coś beznadziejnego za kilka groszy, a mamy szansę właśnie, że dostaniemy też coś droższego za no sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych około. A, dobra, to przechodzimy. Myślę, że tutaj nie będziemy długo zwlekać i patrzymy, co wyskoczy. Wow. Pierwszy i siadł. No, dostaliśmy Maga siedem, e, z kolekcji Cobblestone. Mieliśmy na niego dwa przecinek pięć procent. E, no jestem w szoku, że pierwszy i już od razu siadł. E, no siedemdziesiąt złotych jesteśmy na plus aktualnie. E, dobra, ciekawy jestem, czy też inne siądą. No Factory New Stan, e, prezentuje się dosyć ciekawie. Dobra, przechodzimy do kolejnego kontraktu. E, teraz będzie, weźmiemy Umpika. No tutaj procentowo będzie tak samo dosłownie wyglądać. E, chyba że Umpik jest innej jakości niż, e, Field Tested, to wtedy, e, obliczymy na nowo procenty, jakie będą, w sensie czy wyjdzie skin, w, e, jakiej jakości po prostu wyjdzie, czy wyjdzie Factory New, Field Tested. Jest on Minimal Wear, okej, dobra, czyli może nawet i Factory New nam, e, mogą U S P wyjść Factory New, to wtedy jest o wiele większy zysk.
A więc tak, sprawdziłem to, czy coś to zmieni. Niestety nic to nie zmienia, e, czyli te same, te same procenty mamy oraz e, te same jakby stany, czyli że też wyjdą nam Factory New, tylko Uspik wyjdzie Minimal Wear, e, ale tak jak mówiłem, przechodzimy teraz dalej. Dobra, no to takie same szanse jak przedtem. Zobaczymy, czy tym razem kolejny siądzie. Przechodzimy, patrzymy. Zamykam oczy tym razem. A, niestety. Niestety, drugi raz pod rząd nie siadło. Dobra, kolejny field tested, P dziewięćdziesiąt, no to co? Lecimy. Nie zamykamy oczu, bo wcześniej było, wyszło lepiej i co będziemy mieli? No, niestety, kolekcja Nuke, czyli jesteśmy na minus. Na minus, na minus. Ogólnie to we wszystkich kontraktach jest tyle samo procent szansy, tylko że tutaj są skiny jakby różnej e, jakości, w sensie różnego floata mają. I one potem po prostu przeskakują, że są Factory New albo Minimal Wear, lekkiego albo e, przetestowane w boju i tak dalej, nie? Dobra, patrzymy, co wyjdzie. Negev, niestety, Negev, niestety. Chciałbym wam przypomnieć o tym, żebyście wbijali na mojego Discorda, ponieważ są tam organizowane bardzo często konkursy. E, robię też konkursy na innych Discordach, wtedy jest na kanale opisywane, na jakim dokładnie Discordzie jest wklejane zdjęcie, gdzie dokładnie to się znajduje, więc naprawdę zapraszam do wbijania na mojego Discorda oraz szukam też ludzi właśnie do odcinków, tak jak w zeszłych odcinkach, po prostu są u mnie skiny do wygrania, więc się opłaca wbijać. Dobra, my przechodzimy teraz do e, kolejnego e, trade-upu, który to będzie Santa Mark. E, I są to trade-upy już trochę droższe. Trochę droższe są, bo chyba jeden każdy skin kosztował dwadzieścia złotych. A teraz tak, ja muszę na szybcioczku wyciągnąć jeszcze z kontenera jednego skinka i widzimy się za chwilę. Dobra, wyciągnąłem już z kontenera tutaj e, skina, który był nam potrzebny, bo miałem tylko jednego zakupionego. A był to ten tutaj. A przejdźmy sobie teraz tak. I dobra, no to przechodzimy sobie i wybieramy sobie tą pompę. E, quality, a może być to quality. E, to była ta pompa tutaj. I klikamy sobie. Dobra, teraz widzicie tutaj procenty, jakie wam się wyświetlają. No jest tyle samo wszędzie, dziesięć procent, w każdym kontrakcie będzie tyle samo procent, czyli że dziesięć procent jest tutaj zaznaczone. A, no jak widzicie, najlepszym wyborem, co tu może nam wypaść, to jest albo M cztery, no ogólnie wszystko, co wypadnie z tamtej kolekcji, jest praktycznie tyle samo warte. E, miejmy nadzieję, że wypadnie dobra kolekcja w, w przeciągu tych dwóch trade-upów, co robimy. Dobra, no to co? Klikamy i lecimy.
Kurde, no niestety się nie udało, ale mamy jeszcze drugą szansę. Dobra, już tutaj przygotowałem wszystko. Mamy tutaj tego, e, M dwieście czterdzieści dziewięć, e, z kolekcji Santa Mark. No i co? No to mamy nadzieję, że wypadnie nam coś dobrego. Lecimy. No, niestety słabioszka. Słabioszka, słabioszka, słabioszka. No to przechodzimy teraz do dwóch najdroższych kontraktów. Miejmy nadzieję, że chociaż jeden z nich siądzie, bo ostatnie kontrakty, no, nie poszły po naszej myśli. E, a więc tak, mamy tutaj najlepsze, co możemy zdobyć, to jest ta M cztery, którą, która mi kiedyś już dropła, e, poza nagrywkami. E, jest ona warta dwieście trzydzieści dwa złote w Factory New. Drugie najlepsze, co może nam dropnąć, no to jest U S P i Chainmail, e, Mag siedem. Już jednego Maga siedem trafiliśmy. No, miejmy nadzieję, że chociażby, jak już nie ta M K, to żeby był chociaż ten Mag siedem K. No i, e, tutaj Dual Barety za dziewięćdziesiąt trzy złote. No i wiadomo, skin, skinów, których nie bardzo jesteśmy zainteresowani. Dobra, no to co tu przedłużać, już tutaj wybrałem, jak widać. Jest tutaj ta M P siedem, trochę odrapana. No to co, klikamy i miejmy nadzieję. No niestety, nie siadło. Dobra, wybraliśmy już skinki, tutaj jest ten Famasik z kolekcji Norse. Ehm, I no, myślę, że może siąść. Jak pierwszy siadł, to może i ostatni siądzie. Fajnie by było, to byśmy byli na lekki plus, jakby nam siadł coś. Chyba że M K, to byśmy byli na większy plus. E, no jak nam nic nie siądzie, to będziemy trochę w plecy. Dobra, no co tu dalej przedłużać? E, myślę, żeby klikać. Klikamy. Kurczę, no niestety. Niestety ostatni kontrakt nam również nie siadł. Siadł nam tylko ten mag, e, z siedmiu kontraktów. E, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, dawajcie znać. E, następny odcinek na pewno będzie znowu z widzami, więc będziecie mieli coś do wygrania. E, dostałem właśnie jakąś ofertę, zobaczmy, co to jest. O, skinek mi przyszedł. Dobra. Zrobimy bonusowy jeszcze kontrakt. Jeszcze jeden bonusowy kontrakcik zrobimy. Jest to znowu Saint Marc. Kupowałem jakiś chyba, ktoś zapomniał wysłać i mi teraz przysłał. E, więc zrobimy jeszcze jeden kontrakcik. No i co? Zobaczymy, co będzie. Kurczę, no niestety, też nie było szczęścia. Więc siadło nam z ośmiu kontraktów, siadł nam tylko jeden. Jeden kontrakt nam siadł. A, więc no niestety nie poszło to za dobrze. Jesteśmy około osiemdziesiąt złotych w plecy, a, bo ten mak jest warty chyba siedemdziesiąt złotych, jeżeli dobrze pamiętam. A, więc no, tak jak coś to mówię. Kolejny odcinek będzie na pewno znowu z widzami, będziecie mieli znowu ciekawe skinki do, do wygrania. Aktualnie jest do wygrania ta oto A W P.
Co trzeba zrobić? Zostawić łapkę, komentarz oraz subskrypcję pod tym filmikiem i trzeba mieć w, na swoim profilu na YouTubie swój trade link e, dopisany. Teraz pokażę wam szybko, jak to zrobić, więc patrzcie. No tak jak jesteście na YouTubie, no to albo wchodzicie w swój profil od razu, no albo jak nie wiecie, jak to wejść, to klikacie sobie w prawy górny róg i awatar. E, klikacie sobie wyświetl swój kanał, no to lądujecie właśnie na tej stronce. Klikacie sobie e, dostosuj kanał. Czekacie chwilkę, no i podsumow- pod, podstawowe informacje, no i tutaj macie opis kanału i wklejacie waszego trade linka i ja wylosuję następnym e, po prostu e, osobę, która wygra tego skina, wyślę mu od razu. No jeżeli nie będziesz miał trade linka, no to niestety będę losował kolejną osobę, więc pamiętajcie, żeby mieć tego trade linka. Dobra, no to w takim razie widzimy się w kolejnym odcinku i miejmy nadzieję, że jak będę robił kolejny odcinek z trade upami, no to lepiej pójdzie nam. Do zobaczenia i hejka.